Cześć, tak, to ja, ludzie, chwila. E, nie. Nie to ja chcę. Chwila, bo ja teraz muszę tu ustawić pewną rzecz. O, nie. To musi być też mało, bo musi mnie słychać. O. Um. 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 Głos. Dobra. E, bardzo mi mam e, ten. E, dobra. E, teraz e, chyba mnie dobrze słychać i możemy zaczynać. E, tak. Dzisiaj będziemy sobie robić coś tam w Roblox Studio, bo tak. Tak sobie postan... Skąd to jest słońce? Co tu? Cześć, księżyc. Gdzie, gdzie jest słońce? Czemu jest... Halo? A, tu jesteś. <laughs> Dobra. Mm, e, to, to tak. To, to dzisiaj sobie coś e, porobimy. No, sam nie wiem co, ale coś na pewno. Dobra. Powiedziałem, ja chcę to. Tak. Ale e, ten. Ja to chcę tu. Dobra. E, black, non. Black, white. Dobra, non. Region. Nie, edit. Grow. Give me the power. Wait. E, ten. E, o. Stick. E, tak. E, dziękuję, a teraz ten. Stop, nie mów, tylko skal. Uj, tak. Ten, bo ja mam magiczny plan. Wy go jeszcze nie znacie, ale za chwilę zobaczycie. Mój magiczny plan. Poczekajcie. Grow. Grow, ja chcę. I poczekajcie. Ten. Come on. E, weź się zahacz o tego badyla. Zahacz się o badyle. E, tu jest e, badyl. Come on. To nie reaguje na, na badyla. No come on. Um, Um, moving platform. Tak, daj mi to. Move. Move. O. Zobaczmy. Play. No i co? Um, d, tak, moving platform. Je. Czy ja to mogę przewrócić? Nie, nie można! O nie! Dobra, idzie, idziemy do mister Moving Platform. Hello. Tak. Nawet my się ruszamy. To jest dobre. Ale wiecie co? Co mnie to? Ej, chwila. Czy to mnie... Chwila, bo, bo ja chcę coś sprawdzić. Chłopa. Co jest ten... Ten? Stop. Um, e, nie, nie, nie. Po pierwsze to, ciebie panie, to trzeba umieścić ten. No tego magicznego pana kija. Trzeba pana umieścić. No. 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 O, jest dobrze, jest dobrze. No. Bo ten. Bo jego ten plan. Mam mister Plan. A to jest mój plan. Jak już widzicie. Dobra, C, C, V. To, to, to jest moja taktyka. Daj mi yy, powera tego, o. I, I zobaczmy, jak to teraz działa. Z zobaczmy. Yy. Dobra, my się zespełniliśmy. Do... O nie! W ogóle to ja to chyba powinienem zrotatować. Żeby było tak, jak ja chciałem. To, to tak nie miało być. Come on. Um, ciebie, ciebie panie, ja chcę. Select. Y, ciebie. Ciebie. Nie, nie ruszaj się. R. Rotate, rotate. Rotate, ja mówię. Anchor. Y, do tego. T. T. R. R. Nie. No weź się przemieść! No co to może być? Yy, got it. Ja wiem. Wiem.
Dobra. Um, play. Uwaga. Co? Co jest? To teraz jakoś się na tym zatrzymuje. Magic normalnie. Um, o. Jest, teraz się zaczyna pojawiać problem. A tym już widzicie, jaki problem. Stop. To, to ma być to R. Ty, ty w ogóle, pa, panie, to, to weź se yy, być tu wyżej, na, na kija. No, a ty R. W ogóle jeszcze, te, tak. O, o nie, nie, no. Czy, czy ja mogę zrobić to, co ja myślę? Dobra. To już będzie ten... Dobrze. Um... Dobra, e, tak jest dobrze. Według mnie tak jest dobrze, ale ten... T. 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 Ja chcę T, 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 R, T. T, A, select. Tak to musi być. T, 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 R, T. Ten. No i teraz jest pytanie. Dobra. Co to? E, co, co się z tym stało? To się... Ja to chyba jakoś zepsułem chyba. Stop. Um, czy ja to zepsułem tak, jak myślę jakby? Chwila. No. Czy to teraz jakby się kręci? Bo jeżeli tak, to beka. To normalnie beka jest. A w ogóle tego kija to ja zrobię T. R. Um, A, select. Yy, daj mi tego kija. Daj mi tego kija, powiedziałem. T. Dobrze teraz jest. No daj mi to. Daj mi tego kija. Mm, tak. Ja chcę tego kija. Dajcie mi powera tego, ten, tego kija. Bo ja chcę zrobić coś o takiego. Mm, tak. Ale tak to jest skala. Dobrze.
O. To, to będzie ma magiczne przejście po desce czy coś. Dobra. Do tego jest ten op i łop. Ten. Teraz to może nie wygląda najlepiej, ale najgorzej to też nie, więc powi powinienem się cieszyć, że przynajmniej jakoś to wygląda. No, że przynajmniej jakoś. To ja się powinienem cieszyć. Dobra. Dobra. O. To teraz fajnie wygląda. No, mm, to dopiero nazywa się coś. Dobra. Jest tak, jak ja chciałem, żeby było. Czyli się zbytnio... Co? Co? Wait. E, o nie, to, to chyba ten. Ja coś chyba pokręciłem z tym. Um, help me. E. Nie, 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 nie. Daj mi. Po pierwsze, select. Daj mi. Po pierwsze to i rotate. Rotate robimy. Come on, daj mi. Czas to zrotate to. Move. Move. Mm. Magiczna deska z podziemi czy coś. Dobrze. Um, to, to mówi bardzo. Co jest? Wait! Gdzie ja jestem? Dobra, um, bierzemy siebie. Możemy się w ogóle przesuwać. X D. Samodzielnie siebie. E, move. Ja, ja robię teraz ten. Wysyła... Co? Ej, wysyłamy siebie do kosmosu. To jest ten. To jest od dzisiaj moja magiczna misja. Wait, ten. Moją magiczną misją jest wylecieć w kosmos. Tak? Co jest? Tu naprawdę da się wylecieć w kosmos. Ten. A teraz daj ten. Dajcie mi powera.
Nie, no ja nie chcę, ja chcę tą strzałkę. <laughs> Nie, Przeleci, przyleciałem. To jest takie piękne, że ja mogę... Uj. To, to też jest za piękne, żeby było... Żeby było fajne. To, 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 to no. Um, um, po pierwsze... Co? Da. Daj mi możliwość y, bycia na tym, o. Da, daj mi teraz to wyżej. O. Teraz jest do... Daj mi na... Na to wskoczyć. Ja chcę na tym być. Daj! To, <laughs> nie, to, to naprawdę trochę jest wkurzające. Opa! R. Co jeżeli... A. A, dobra. Już zrozumiałem, to jest tylko na jedną stronę. Dobra. No wish. I don't wish you a Merry Christmas. But the something. No i to jest skok wiary. <laughs> No i trzeba to zrobić normalnie, jakiś skok wiary czy coś. No ale poczekajcie. Co to? Tak. <laughs> Nie, to to wygląda... To, to. I'm gonna cheat in a, in a right way. Or the... Ten. Panie Decho. Dzisiaj wylatujemy w kosmos. Uch, ten. Ej, stop. Ja mam magiczny pomysł. Z, z, zaznaczmy siebie. Nie. No daj. D- daj mi siebie i tą i pana deskę zaznaczyć. No ten. Daj mi to zrobić. Panie go... Tak. Teraz ja mogę się wyszczelić w kosmos. <laughs> Co ja zrobiłem? Ja to do siebie nie mam pytać, co, co ja właśnie przed chwilą odwaliłem. No to, ej. I, i, i. Nie no. No co to będzie być? No, no to jest tryhard. Normalnie mamy tryharda. E, dobra. E, Nie, stop. Ja wiem, co tu trzeba zrobić. Ja, ja muszę siebie wziąć. Dajcie mi siebie. Jesteś ten. Ja, ja chcę do góry, ja chcę do góry. Dobra, gdzie jest pan Desek? A tu jest pan Desek. I teraz wylatujemy siebie w kosmos. Patrzajcie. Teraz zrobię magię świata. Zaznaczam siebie i wylatuję się w kosmos. Do... Dobra, ale to jest ten naprawdę fajny pomysł. Co jest? Daj się tak. <laughs> E, ty ja już mam pomysł magicznego normalnie. Ten, ja już ten, wykminiłem kosmos. Widzicie? Taki ze mnie jest Big Brain. Whee! To jest, to, to jest takie głupie, że, że można sobie... Ten, poczekajcie. Co? Dy... Ej, budujcie. Buduj się! Buduj się! Ej. No, come on. Co się odwala? W ogóle to ten. Come on, buduj się! Step! Stopa. Trzeba zrobić na tą chwilę. Grow. Grow! Give me the grow! No nie rośnie. Co jest? Daj. Ehem, tutaj ch- chyba nie będzie dirta. Dobra. Um. Mm. Get stick bugged. O nie! Nie. Co to? Co to jest za jakaś światłość? Come on. Get stick bugged lol. No. Mm, Dobra. Tak. Um, um, jej. Um, mam badile, badile, badile. Um, get stick bug, bugged lol. I ma, mam pytanie. Czy jak ja to wlecę tak, to ten. Czy to może mi ten spaść? Czy to jest ten? Jedna z rzeczy bardziej grawitacyjnych jakby. To jest grawitacyjne czy nie? To jest niegrawitacyjne. To jest to, czego ja potrzebowałem. Ten. Naprawdę to jest ta, ta rzecz, jaką ja potrzebowałem.
Julo! Nie, nie da się tam ten. Szkoda. Raczej się nie da. Ale jeżeli się da, to X D. I beka. Beka z życia. Normalnie. Dobra. Julo! Jest! Da się! Co jest? Ym, dobra. Ym, ym, ym. To, to, to będzie bardzo trudne. O! Da się, da się jakoś. Da się. No i t-, t-, na tą chwilę to jest y, koniec. Nie, nie ma get stick bugged. H D A. E, dobra, panicz. E, ty, panicz. Panicz, wol mnie stąd. Ty bądź ten. To być tu. Nie. Co, co ja... Tak. Mm. R rotate, rotate. T, T, rotate. Daj mi rotate'a. Rotate. Get stick back. Mm. To, to będzie mapa be, bez sensu. To, to, to jest mapa bez sensu. Ja to, ja to nawet opublikuję. Opublikuję ja to. Słyszycie? Opublikuję ja to. Tak. Ja to nawet opublikuję. Co ja tu odwalam? Ja będę to ja to opublikuję na Robloxie. To, to coś. Treehouse. Tak. Dajcie mi treehouse. Treehouse ma, ma być tu. O. Wspinaczka! Dobra. I co tu jest? Czy to jest z ten? Z, te, z tego miejsca, o którym ja właśnie myślę? E, czy to jest z... Tak, to jest ten. Z, z, z Baka Place, czy coś w tym stylu to jest. Tylko że ten. Na Baka Place, czy tym podobnym. Czy na, no na tym czymś ten. Co, co takie coś było. Ja, ja to pamiętam. W ogóle może nawet jeszcze dzisiaj nagram. No. A jeżeli nagram, to tak to bym musiał za chwilę kończyć. No. I to i... No. Więc za chwilę właśnie skończę. No, to, to będzie ba baza Beki. To jest tajna baza Beki. No.
Wait. Dajcie mi ten. Dajcie mi to. To jest tajna baza Beki. I żeby do niej się dostać, trzeba mieć e, V I P a czy coś. No, no. I koło tej bazy Beki jest e, ten magiczny kocyk. Magiczny kocyk! Coś. No. Dajcie mi las. Nie, nie, nie. Dajcie mi ten las. Ja chcę ten las. Dajcie mi lasek. Ja chcę lasek. No. No dajcie mi ten lasek. Ja chcę lasek. Dobrze. To jest lasek. To jest e, e, sesji lasek. Gdzie ten... Gdzie... To są ten... Secret items. A tam itemy to są sekretne. Normalnie. O. Taki sekretny item. No. To, to mamy sekretne... To jest magiczne drzewko itemów. Z takich sekretnych. Jeszcze... O! Tu będzie jakieś sekretne przejście, ale to ja to zrobię oczywiście poza ten. E, chwila. Insekt. Tak, to jest in... Tak. No. Nie ma select. Ja nie chcę select. I ten. Yy, dobra. I to ma być tu. I come on. Działaj. Nie działa. Nie ma, nie działa. O, tu będzie jeszcze ten. Jakiś e, magiczny domek czy coś obszczony. E, Z powietrzem w środku. Select. No daj mi to. Ja to selektuję. Come, come on. No za co ja mam to złapać? Za kosmos? No co to ma niby być? E, dobra. Wtedy to tak to będzie wyglądać. Nie pytajcie się czemu, bo tak. Ja, ja, ja tutaj muszę zrobić ten, The Secret y, Room. Gdzie będzie Gungiver. Move. Nie można move. Dobra. Dobra, i to w sumie byłoby na tyle. Ja to opublikuję jeszcze w tym odcinku. No. I następnym będziemy to udoskonalać, więc... Pa.